No i co, Majka, przekopałaś tę książkę?
Przekopałam
I co się dowiedziałaś?
i jeszcze dodatkowo kilka badań, no i właśnie powiem Ci, że jestem w wielkim szoku, bo okazuje się, że naprawdę jedna witamina potrafi naprawdę zahamować rozwój nowotworu, doprowadzić do apoptozy komórek i jeszcze zapobiegać temu, żeby układ krwionośny się w tkance nowotworowej tam wytwarzał. Więc
Powiem Ci, że się czasami zastanawiam, że gdzie są wszystkie te książki, nie? W sensie, wiesz, żeby...
ciekawostka.
Czemu one nie są na froncie w... <laughs> się?
No bo słyszałaś, żeby jakaś osoba chorująca na nowotwór suplementowała akurat tą witaminę?
No nie.
Ja nie.
No nie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj kawa.
Tak, dzisiaj kawa, chociaż ja wczoraj zgrzeszyłam i piłam rano gorącą czekoladę, ale tak już po prostu tak mi się chciało, że <laughs> jednak jesień idzie.
<laughs> No ze mną zgrzeszyłaś. <laughs> No jak idzie jesień. No.
Idzie jesień. Witamy Was oczywiście na naszym kanale Naturalnym Sposobem.
Podświadomie pozytywni.
Dzisiaj jest bardzo ciekawy temat, który, że tak powiem, moja siostrzyczka zgłębiła. Ja też po części, chociaż to ona jest tutaj ekspertką, więc ja to tak bardziej będę się jej słuchała.
Ekspertką. Po prostu.
No i starszą siostrą, wiecie, no. Ja się słucham starszej siostry, <laughs> przynajmniej staram się czasami. Ale
Ale moja siostra mi czasami oddaje koszulę. <laughs>
no. <laughs> Także tak, jest równowaga. Natomiast to są rzeczy, które też, no Majka, się naszukałaś też, nie? Żeby w ogóle to akurat taką...
Mhm. Znaczy powiem Ci, że ja wcześniej nie wiedziałam. Ja nawet nie wiedziałam, że witamina E, bo to o niej mowa, jest tak istotna.
No właśnie. Tak.
Ciągle mówimy tylko D, D plus K w zasadzie, bo nie mówmy nigdy o D bez K, C i tak dalej.
Tak, to w ogóle jest taka... No i C. No i C, tak.
No to są po prostu, no to tak jakby nie, no to już nie do podważenia, nie?
No.
Okazuje się, że jest dość niesamowita.
Tak, ja w ogóle, słuchajcie, jak z Mają rozmawiałyśmy sobie wcześniej, to ja byłam w szoku, że w ogóle witamina E to nie jest tylko tokoferol, bo tokoferol to ja, wiecie, znałam no i z opakowań, ale też w kosmetykach zawsze często jest napisane tokoferol, w nawiasie witamina E.
Mhm.
I ja byłam przekonana, no, że to jest witamina E, a tu się okazuje, że nie, że w witaminie E jest coś więcej niż tokoferol.
Że nie. <laughs> No słuchajcie, tak, właśnie witamina E tak naprawdę składa się z dwóch grup, tak naprawdę z 8 związków, które tak naprawdę się mieszczą w dwóch grupach. Jedne to są tokoferole właśnie, tam jest alfa, delta, gamma, beta tokoferol, a drugie to są tokotrienole i tam jest alfa, beta, gamma, delta tokotrienol.
No właśnie, to najbardziej popularne. Mhm.
No i na początku, jak suplementowano witaminę E naturalną, okazało się, że ona faktycznie fajnie działa na artrozę i tak dalej.
Działa.
Potem koncerny farmaceutyczne strasznie zbojkotowały tą formę witaminy E.
Tą witaminę E. Tak, a to jest, słuchajcie, w ogóle ciekawe, przepraszam Macie, że Ci wtrącę, bo to bardzo ładnie pokazuje ta historia, jak trochę wygląda dzisiejszy przemysł i świat, bo dopóki nie było syntetycznego zamiennika witaminy E, to ona była bardzo bojkotowana.
To była zła.
Natomiast jak już zrobiono syntetyczny zamiennik, czyli coś, co można było podnieść cenę <laughs> tego produktu, to nagle po prostu tysiące badań, jaka witamina E jest wspaniała.
Tak, tak. I słuchajcie, ale okazało się oczywiście potem już z czasem, że tak naprawdę ta syntetyczna forma witaminy E jest szkodliwa.
<laughs>
Bardzo.
Jak to syntetyczne?
Jak wszystko syntetyczne. I okazało się tak naprawdę, że jeżeli w ogóle mówimy o <clears throat> tokoferolach, to one lepiej działają, jak są wszystkie ze sobą razem, czyli wszystkie te cztery grupy działają zupełnie inaczej, oczywiście jak są naturalne, niesyntetyczne, niż pojedynczy alfa-tokoferol, ten syntetyczny.
Mhm. Mhm. Ten najbardziej taki popularny po prostu.
I w ogóle już syntetyczny.
Mhm.
To jest jedna rzecz, ale dopiero po jakimś czasie zaczęto badać w ogóle tokotrienole, czyli tą część, tak, witaminy E, która wcześniej w zasadzie była no, niezauważalna, nikt się na nią nie pochylił, tak?
Drugą grupę. Odcięta. <laughs>
I okazało się, że to ona ma takie właśnie niesamowite właściwości. Są nawet badania, Paula, na pewno wrzucisz, na temat tego, że już po 6 miesiącach suplementowania tokotrienoli jesteśmy w stanie pozbyć się miażdżycy.
Tak, ja oczywiście. To jest w ogóle...
To jest w ogóle szok, słuchajcie, bo okazuje się, że tokotrienole działają w ten sposób, że tak jakby powodują, że do ścianek naszych żył, tętnic nie przyklejają się skrzepy, wapń, cholesterol ten utleniony, bo to chodzi o to, żeby ten cholesterol, te właśnie te skrzepy, żeby one nam się do tej żyły tam od środka nie przykleiły po prostu, żeby ta powierzchnia była
No. Nie przylepiły? Tak, i nie, tego światła nie zabierały. Tak, żeśmy się śmiały jak teflon.
jak teflon właśnie, nie?
Jak dobra patelnia teflonowa.
Tutaj dobra, jak dobry, taka powierzchnia nieprzywieralna i faktycznie po suplementacji około półrocznych tych tokotrienoli jesteśmy w stanie odzyskać właśnie taką powierzchnię na naszych tętnicach i żyłach, co pokazują badania.
Szok.
Co więcej, okazało się, że akurat tokotrienole przy takich nowotworach jak prostaty, nowotwory piersi, nowotwory jelita grubego, trzustki i wątroby, czyli no bardzo duża grupa, powodują nie dość, że zahamowanie wzrostu tych komórek nowotworowych i podziału, to jeszcze tak jakby zapobiegają, bo co jest najgorszego w tych guzach nowotworowych, że one są w stanie wytworzyć swój własny system naczyń krwionośnych.
Szok to jest. Czyli, no tak, no. Swoje, tak, naczyń krwionośnych takich.
I tokotrienole tak jakby powodują, że zapobiegają temu. On nie jest, ten guz nie jest w stanie wtedy tak jakby wytwarzać tych naczyń krwionośnych i się nie rozrasta.
Tworzyć tych naczyń krwi. No i się nie rozrasta wtedy.
Słuchajcie, no coś niesamowitego, a <laughs> ja pytam się, kto chory na nowotwór wie, żeby suplementować tokotrienole?
Wie, żeby Nie, znaczy wiesz, to jest, zobacz, Maja, na naszym przykładzie, przecież myśmy miały przecież przykład w rodzinie najbliższej nowotworu i zobacz, dopiero jak zaczęłyśmy szukać, kopać, trafiać na takie książki i badania, no to człowiek jest w stanie się tego dowiedzieć, ale czemu nikt tego nie powiedział?
No, nikt. A badań? 6. Mhm.
Wiesz, jakby ile...
Znaczy wiesz, ja podejrzewam, że to jest kwestia tego, że nie wiedzą. I nie tylko ludzie nie wiedzą, ale i lekarze nie wiedzą.
No tak, ale no ja rozumiem, tylko wiesz, no jakby to jest wtedy taka odpowiedzialność.
No,
Ja przynajmniej zawsze to tak traktuję, że no nie wiem, jak jesteś w jakimś zawodzie już, masz ten zawód, no to takim trochę twoim, powiedzmy, obowiązkiem jest bycie na bieżąco.
no wiesz, są i tacy, nie?
<laughs> Nie, ale no właśnie o to mi chodzi, że to akurat powinno być, tym bardziej, że to jest witamina, to nie jest jakaś eksperymentalna metoda, w ogóle pozyskany jakiś wyciąg z jakiejś jednej, jedynej rośliny na szczycie góry, której nikt nie zna, nie?
<laughs> Ale niewielu ich jest. No, i to naturalna. Najlepsze w ogóle, słuchajcie, tak, najlepsze właściwości, tak.
No wiesz.
Najlepsze właściwości w ogóle mają tokotrienole z nasion palmy. Ja sama do niedawna nawet akurat tematu tej witaminy nie zgłębiłam, nie wiedziałam o tych tokotrienolach i mówiąc szczerze, że ja akurat borykając się z tematem tocznia rumieniowatego, jeszcze tutaj doczytałam, że to jest w ogóle świetny środek właśnie na wszelkie stany takie zapalne, długotrwałe w organizmie, czyli w ogóle tak naprawdę wydaje mi się, że wszystkie tematy typu Hashimoto, typu takie wszystkie autoimmunologiczne, wiesz, choroby, to te tokotrienole są naprawdę bardzo fajnym sposobem na to, żeby bardzo mocno sobie pomóc, nie?
Nie no, ja pamiętam, bo myśmy też tak... Zapalne? No to... Mhm. Sposobem na wsparcie się w tym. No. Ale ja pamiętam, bo my jeszcze pamiętasz, rozmawiałyśmy wcześniej o tym ciśnieniu, bo to jeszcze przecież nasz <laughs> kuzyn ostatnio.
A tak, słuchajcie, właśnie tak, akurat kuzyn, właśnie słuchajcie, bo też okazuje się, też są na to badania, że właśnie takie regularne spożywanie tokotrienoli w połączeniu z sporą, no taką większą dawką koenzymu Q10 powoduje unormowanie się ciśnienia tętniczego, więc to jest no ekstra sprawa już w ogóle, tak?
A ile osób, że tak powiem, bierze tabletki na nadciśnienie?
Ile statyn też wchodzi?
Ja myślę, że tak, że co druga osoba praktycznie w tym wieku takim, powiedzmy, naszych rodziców, czyli 50 plus, to myślę, że praktycznie albo co druga, no może co trzecia.
No. Wiesz co, bo kiedyś był boom taki w ogóle boom na te nadciśnieniowe tabletki.
<laughs> Wszyscy mają nadciśnienie. Tak, no.
No, w każdym razie okazuje się, że właśnie tokotrienole plus koenzym Q10, jak bierzemy je regularnie w odpowiednich dawkach, to naprawdę nam pięknie normalizują ciśnienie, obniżają nam, znaczy obniżają cholesterol. Już wiemy, że cholesterol nie jest zły i on nie ma nic wspólnego z miażdżycą, ale one powodują, że nie przyklejają nam się, ten utleniony cholesterol nam się do tych tętnic nie przykleja.
Niezły. Tak. Czyli jakby te światło żyły jest cały czas po prostu, no.
<clears throat> Tak, i ta powierzchnia jest taka nieprzywieralna, nie? To jest w ogóle mega fajna sprawa, no więc
Super.
Ale ten, jeszcze tak, bo często jest to połączenie A plus E.
Mhm.
I teraz tak jeszcze chciałam o tej witaminie A, no.
A, czyli naturalny beta-karoten. Mhm.
Tak, albo retinol, nie? Jeżeli chodzi o wiesz.
Albo retinol. No i właśnie, bo tu też jest takie, słuchajcie, taka zagwozdka a propos witaminy A, bo wiemy, że dużo tej witaminy jest w marchewce, tak, tego naturalnego beta-karotenu.
Tak, no to takie beta-karotenu.
Ale wiecie, też na przestrzeni lat zrobiono kilka badań i okazało się, że im więcej spożywamy beta-karotenu, tym mniej on nam się wchłania.
To też ciekawe.
No właśnie, więc to jest tak, że i tak naprawdę okazuje się, że najlepszą postacią mimo wszystko witaminy A, która najlepiej nam się wchłania i tak jakby nie ma problemu z jej wchłanialnością, no to jest ta witamina A z tłuszczy, czyli ma wątróbka, tran, retinol.
Mhm. Czyli retinol. Mhm.
I po prostu no, ta forma jest dużo lepiej przyswajalna. Okazuje się, że też, słuchajcie, witaminy w ogóle działają na zasadzie synergii i okazuje się, że witamina A sama suplementowana, tak jakby poziom jej toksyczności już w pewnym momencie pojawiał się dosyć szybko, jeżeli nie była suplementowana razem z witaminą D plus K.
No.
A jak one były suplementowane razem, A i D, to można było naprawdę wielkie wartości jednej i drugiej, tak, jednej i drugiej brać i poziom, jak jakby nie byliśmy, nie było się w stanie dojść do tego poziomu toksyczności witamin, więc dokładnie, D plus K.
Dlatego ten adek, nie? Jednak jest najbardziej taki... Ale to jest tak samo zresztą z D, prawda? No właśnie, że D bez K.
Słuchajcie, pamiętajcie o tym w ogóle zawsze, że nie bierzcie D bez K, bo możecie zrobić sobie krzywdę, po prostu.
Tak, no. Krzywdę. Tak, bo to wtedy zaczyna być ten taki problem, co czasami jak ktoś się boi dużych dawek witaminy D, bo że nerki obciąży i tak dalej, no to właśnie w tym momencie, kiedy jednak tej K brakuje.
Że wątrobę, tak. Chodzi o to, żeby właśnie ta zasada synergii była zachowana, K2MK7, żeby ta zasada synergii była zachowana.
Tylko K2 MK7. No. Znaczy, bo w ogóle tak, bo ja też witaminę A, tak już po prostu przy okazji, bo to jest taka witamina, bym powiedziała, taka właśnie dołączona do tego całego zestawu. Ona oczywiście bardzo fajnie na wzrok, jeżeli ktoś ma problem ze wzrokiem, ale no ja przede wszystkim tą witaminę A, czyli retinol, to chyba jest w ogóle najbardziej znana w kosmetyce, mam wrażenie, przynajmniej <laughs> przez panie.
Mhm.
To jest taki, ona świetnie działa, słuchajcie, jeżeli macie przesuszoną skórę, jakieś takie problemy, zajady skórne, takie bardzo zrogowaciałe na skórek, to bardzo fajna taka maść właśnie z retinolem, z witaminą A, to jest super sprawa, dlatego też bardzo często one występują w przeciwzmarszczkowych.
Tak. Słuchajcie, witamina A spożywana w dawkach zapobiegawczych, czyli około 2000 jednostek do 10 000 jednostek nawet, z witaminami D i K2 nie wykazuje żadnej toksyczności.
Mhm. No widzisz.
Właśnie i o to chodzi, że tak jakby one razem ze sobą po prostu, no wiecie, to jest tak właśnie tak jest w naturze, że nie da się sztucznie wyselekcjonować jednego jakiejś części związku i tylko to, że nam się wydaje, że tylko to o to chodzi w tym organizmie, że to działa, a tak naprawdę natura stworzyła jeszcze całą masę jakiejś otoczki, rozumiesz?
No. Jednej rzeczy i tylko to ci i to ci tak. Znaczy wiesz, to jest... Tak, ale wiesz co to Majka, to bardzo łatwo jest zobrazować po prostu w pożywieniu. No zobaczcie, nie ma takiego warzywa, które ma tylko jedną witaminę w sobie.
Nie ma czegoś takiego.
I całą masę innych substancji jeszcze i to musi być razem brane, no.
Więc dokładnie, więc dlatego jedząc dobre pożywienie, jakby dlatego powiedzmy ten nasz organizm też dobrze funkcjonuje, bo jedząc dobre pożywienie dostarczamy sobie z jedną rzeczą i witaminę A, i witaminę K, i witaminę E, i minerały, tak? No to musi być wszystko razem. Nie, jakby nie jesteśmy w stanie żyć na jakiejś tam właśnie jednej witaminie.
No.
Dlatego mi się wydaje, że właśnie, że ten adek teraz tak coraz częściej jest, bo to jest łatwe, tak?
I bardzo fajnie.
Bo to jest już jakby to dobrane.
Tylko wiecie, co jeszcze zwróćcie uwagę, bo bardzo często jest tak, że w ADEK-u na przykład tej witaminy K2 MK7 nie ma tyle, ile powinna być w stosunku do tej D.
Tak, jest mało. Tak.
Bo to jest tak, że jak mamy na przykład 2000 jednostek witaminy D, no to witaminy K2 MK7 powinno być tyle mikrogramów, jak obetniemy ostatnie 0, czyli 200 mikrogramów.
200 mikrogramów.
Jak bierzemy 4000 jednostek witaminy D, to powinno być 400 mikrogramów K2 MK7.
Tak, takiej
Ale nie każdy producent.
No.
Tej K2 MK7 często jest trochę za mało, nie?
W ogóle, ja w ogóle myślę, że my w ogóle o K2 MK7 to w ogóle jeszcze oddzielny odcinek nagramy, bo to jest w ogóle, mam wrażenie, główny zawiadowca <laughs> wszystkich witamin.
Temat. Tak, tak. No i to ona też jest w ogóle bardzo istotna, szczególnie właśnie przy miażdżycy, przy tych złogach, przy zwapnieniach tętnic, bo ona też właśnie tak jakby, ona, tak, ona steruje, pamiętajmy o tym, że ona steruje właśnie tym wapniem, tak?
Tak. To było w Szwajcarii chyba, nie? 10 lat prowadzili te badania. Wap też odkłada.
Tak jakby, że ona zawiaduje tym, że ten wapń nie odkłada nam się w tętnicy, tylko idzie do kości, nie?
Tylko idzie do kości.
I to tak jakby to jest mega istotne, no.
No. To jest mega istotne, dokładnie tak, więc no z tymi witaminami to jest właśnie, to jest synergia. Zresztą tak samo jak powiedziałaś o tych tokotrienolach i koenzymie Q10, tak, no to jest,
No. To jest połączenie na nadciśnienie tętnicze.
jak już połączymy, to dokładnie, to wtedy mamy te, no.
Ale słuchajcie, jeszcze chciałam tak tylko powiedzieć, gdzie tak naturalnie właśnie witamina E występuje, czyli generalnie cała gama tokoferoli i tokotrienoli razem.
Trienoli.
To mamy tak, olej z kiełków pszenicy, olej słonecznikowy, słonecznik, olej palmowy, migdały, olej rzepakowy, orzechy laskowe, kiełki pszenicy, oliwa z oliwek, olej kukurydziany, sojowy, roślinny, ikra, pistacje, węgorz, ziarna żyta, morele, no i tak dalej.
Wydaje mi się, że warto się pochylić, tym bardziej przy tych nowotworach. Powiem Ci, że to jest
Tak. Znaczy właśnie to jest właśnie, w przypadkach nowotworów w ogóle okazuje się, że z tych tokotrienoli najbardziej aktywny to jest ten tak jakby ten, żeby nie powiedzieć źle, typu delta, czyli delta tokotrienol, ale cały zestaw zawsze, tak, cały spektrum akurat tu jest.
tyle jest tych przypadków. A tu jest full spektrum.
I akurat przy nowotworach najlepiej skupić się tylko na tokotrienolach i tokoferol w tym momencie niekoniecznie będzie dobrze działał, więc akurat przy nowotworach się okazuje, że tak przynajmniej pokazują badania, że tokotrienole powinniśmy suplementować.
Mhm. Pomyślmy. I ja jeszcze pamiętam, że wieczorem, tak? Że najlepiej wieczorem?
Najlepiej wieczorem, tak.
No słuchajcie, takich ciekawostek z witaminami, mi się wydaje,
To jest też ciekawostka dla mnie. No.
że będziemy po prostu poruszały właśnie a propos kolejnych witamin, taki po prostu oddzielne odcinki, bo
Tak.
To już w ogóle chyba z Majką, nie? My tak zauważyłyśmy, że okazuje się, że witaminami możemy bardzo dużo rzeczy <laughs> pokonać. To już
Cofnąć, pokonać, zahamować.
tak.
No słuchajcie, one doprowadzają do apoptozy komórek nowotworowych, czyli do śmierci, rozpadu.
No to jest...
Więc no to jest duża rzecz, nie? To jest duża rzecz i warto o niej wiedzieć.
Nie mówiąc o tym, jak nowotwór jest po prostu, powiedziałabym, plagą dzisiejszych czasów, co też warto się, że tak powiem, pochylić nad tematem tym, że w momencie, kiedy weszła przetworzona żywność, <laughs> czyli mniej więcej tam w latach 60., 70., to wykres zachorowań na nowotwór rósł bardzo geometrycznie.
<clears throat> Ale w ogóle to były takie, słuchajcie, rzuty.
Więc no.
Jeszcze chciałam powiedzieć, bo tak mi się przypomniało w ogóle teraz, tak zboczyłam znowu na witaminę A, ale <laughs> mi się przypomniała babcia.
No.
Kiedyś w ogóle zauważcie, że nie było problemu z jedzeniem wątróbki. Jak ktoś jest mięsożerny, ja też.
Ja w ogóle uwielbiałam i chciałam <laughs> powiedzieć, że byłam jedyną, która chciała dokładkę w przedszkolu.
Ale, a potem był taki moment, że nie, że za dużo nie można, bo za dużo witaminy A, że to toksyczne,
Albo żelaza, ja też pamiętam, że też o żelazo coś tam chodziło.
a szczególnie jeżeli chodzi o kobiety w ciąży. Ale te badania były przeprowadzane właśnie generalnie na syntetycznej grupie witaminy A, więc
Znaczy w ogóle
kiedyś babcia raz w tygodniu musiała być wątróbka. I co?
No.
Było dobrze.
No. No.
<laughs>
Ale ogólnie chciałam powiedzieć, że w ogóle syntetyczne cokolwiek. To nie, bo to nie da się, słuchajcie, to się, no dokładnie, to nie oszukamy.
Cokolwiek. Niestety, to nie jest to samo, to nie jest natural. Nie oszukamy tego.
Nawet jeżeli to jest, nie wiem, jakaś tam najczystsza postać, to mimo wszystko to nie będzie się łączyło, bo to nawet nie, ono może mieć właściwości takie, ale ono się nie połączy z innymi witaminami, z tym, co przyjmujemy w żywności w taki sposób, w jaki powinna się połączyć.
Tak.
A przez to, że te połączenia wtedy będą zachwiane, to zaczyna się coś dziać z innymi narzędami i to jest taka po prostu lawina.
No niestety. Znaczy, ja wam powiem, jeszcze w ogóle tak mi się czasami wydaje, że wchodząc w taki głębszy aspekt tego, że na poziomie kwantowym jesteśmy energią, nasze komórki są energią i to już jest dowiedzione, tak jakby w pewnym momencie w ogóle nie ma materii, to już to też nie jest już nowość i to już świat nauki też wie.
No to nie ma co z tym... No.
Więc słuchajcie, no na poziomie energetycznym jak coś jest całością, to <laughs> jest zupełnie inaczej wygląda niż sztucznie coś stworzone, wyciągnięte, no to gdzieś tam w całym obrazie na pewno nie działa wtedy tak jak trzeba, nie?
Tak. No samo też to, że zobaczcie te takie bardzo zaawansowane sposoby też jakby spojrzenia na nasze ciało pod względem drgań. Się okazuje, że każdy nasz narząd wibruje z inną częstotliwością i możemy bardzo łatwo odtworzyć obraz naszego organizmu na podstawie tylko badania częstotliwości poszczególnych tkanek.
I na przykład właśnie nowotwór też drga z zupełnie inną częstotliwością, dlatego też bardzo zaczynają być popularne te metody leczenia różnymi falami akustycznymi, które się okazuje, że rzeczywiście też są w stanie rozbijać takie guzy, bo <laughs> jakby wpływają na ich po prostu rzeczywiście tą częstotliwość, więc niesamowite rzeczy są w naturze i wydaje mi się, że no, wiemy, słuchajcie, to jest naprawdę temat rzeka, ale to też myślę, że
Tak. A o częstotliwościach coś wiemy. <laughs> Dużo wiemy. No i w ogóle to był też główny temat przewodni naszych studiów, słuchajcie.
tak, my, to taka ciekawostka, my jesteśmy po ETI, czyli elektronika, telekomunikacja i informatyka, <laughs> więc wiecie, przebiegi częstotliwościowe, harmoniczne, <laughs> no.
<laughs> Rąbek tajemnicy. <laughs> W małym paluszku. <laughs>
Tak, więc my wiemy, o czym mówimy.
No, także słuchajcie.
Dokładnie tak, ale nie zmienia to tematu, żeby szukać informacji o witaminach. Czyli tak podsumowując pokrótce, tokotrienole to jest zupełnie coś innego niż tokoferole. Jest to po prostu oddzielna, inna grupa witaminy.
Inna grupa, będąca składem witaminy E, bo właśnie to jeszcze jest takie ważne, że tokoferol to nie jest witamina E, to jest jeden składnik, to jakby, wiesz, to jest tam, no to nie jest witamina E.
Tak, składem witaminy E. Tak. No tak jakby, no dokładnie, tak jakby wyciągnąć po prostu tak, no.
Witamina E to są tokoferole i tokotrienole, ale jeżeli chodzi o to działanie takie typowo właśnie przeciwnowotworowe, obniżające trójglicerydy, powodujące co?
W połączeniu z koenzymem Q10 obniżające też ciśnienie, normujące w sumie ciśnienie.
Tak, ciśnienie, tak, cofające w ogóle miażdżycę, to są tokotrienole.
Tokotrienole. Dokładnie tak. Miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak, a my jeszcze co? Dolejesz mi kawy.
Doleję Ci kawy, siostrzyczko moja kochana.
Ale słońce wyszło, słuchaj.
My tutaj jeszcze będziemy zaraz się w dostawach <laughs> rozgrzebywać.
Rozgrzebywać.
No, ale jest pięknie, słuchajcie. Generalnie będzie dobrze.
Jesień też jest piękna, kolorowa.
Jesień jest piękna i będzie dobrze i pamiętajcie, że nastawienie to jest 70% sukcesu.
Skoro jesteśmy energią, to jak mamy dobre nastawienie, wibrujemy z dobrą częstotliwością, to i każdy nasz narząd zaczyna wibrować z dobrą częstotliwością, a jeżeli amplituda jest dobra i wysoka, to zaczynamy, wiesz, wpływać na inne organy.
To będzie dobrze. Tak.
I tak to leci lawinowo.
Ja to wiem, bo jak się podejdzie do pani w sklepie i się uśmiechnie, nawet jak jest smutna albo zezłoszczona, to zaraz się też uśmiechnie do ciebie i od razu wiem, że na te 5 minut zrobiłam jej lepszy dzień.
<laughs> Także uśmiechamy się do Was.
<laughs> Uśmiecham się do Was, miłego dnia. Trzymajcie się, pa pa.